Są takie trzy sfery w naszym życiu, w których nasza cielesność ma dużo do powiedzenia. Po pierwsze to jest sen. Dobrze idź spać i dobrze wstawać. Jak wykorzystujesz wieczory i poranki? Ja chcę w ten Wielki Post zadbać o moje wieczory, bo zwykle wracam zmęczony, włączam sobie PlayStation albo w jakiś film i zasypiam na kanapie i o drugiej w nocy się przekładam na łóżko. I to jest mój problem. Druga sfera to jest sfera naszego jedzenia i picia. I Słyszałem o człowieku, który ogromnie wzrósł duchowo w bardzo krótkim czasie. Ludzie zaczęli pytać, co się stało. A on wszystkich zszokował, bo powiedział, Sól, od której byłem uzależniony. Nikt nie wiedział o tym. I moc Boża przyszła do jego życia w sposób, którego się w ogóle nie spodziewał. I jest trzecia sfera to jest sfera seksualności. Zastanów się, gdzie możesz dać Panu Bogu więcej siebie. Może więcej czytać Słowa Bożego w czasie, w którym masz największe pokusy. Może spędzać wtedy czas ze znajomymi. Spróbuj zawalczyć o swoje zbliżenie się do Pana. I jeśli w tych sferach słuchajcie, damy Panu Bogu więcej. Owoce życia duchowego przyjdą bardzo szybko i zobaczycie, jak Pan Bóg bierze Was dalej.